Kochani, witam serdecznie na kanale Radość w Ogrodzie. Rozpoczynamy nowy filmik, na który serdecznie zapraszam. No i zaczynamy nowy filmik. Dzisiaj również nie z ogrodu, dzisiaj z domu. Dzisiaj przyszła do mnie paczuszka i pokażę Wam, co sobie zamówiłam. Są tutaj nasiona na nowy sezon. Są również cebulki, czosnki. No i zaczynamy. Pokażę Wam, co tutaj wybrałam, co będzie w nowym sezonie wysiewane u mnie w ogrodzie. Sklep internetowy rajogrodnika.pl. W takim sklepie sobie zamówiłam. Nie jest to żadna reklama sklepu, po prostu kiedyś już tam też zamawiałam. No i postanowiłam sobie zamówić właśnie w tym sklepie. No i otwieramy paczuszkę. Tutaj mamy karteczkę. No i takie dodatkowe notatki, jak sadzić cebulki, dymki. Co tu jeszcze mamy? Mamy tutaj również rabat 10% na następne zakupy, jeśli zrobimy w tym właśnie sklepie. No i są tutaj nasiona, różne nasionka, ale nasionka może na koniec. Najpierw Wam pokażę cebulki, jakie tutaj zamówiłam. No i już niebawem będę sadzić, bo to już jest najwyższa pora posadzić sobie właśnie taką jesienną, ozimą cebulkę i czosnek. No i mamy tutaj królowa każdego ogrodu, cebula. Odmiany. Jest to cebula dymka zimująca. Nie wiem, czy tutaj jest napisana jaka odmiana. Zaraz sobie zobaczymy. Jest odmiana taka. Bardzo popularna. Ilość 100 sztuk ma być w tym woreczku. Ile kosztowała, to nie pamiętam. Są malutkie. Wielkość jest tutaj 8 do 21 mm. I dla porównania zamówiłam sobie jeszcze większą, tą samą odmianę, tylko większą cebulkę. Ta sama odmiana i no jest większa, 20 do 25. I tutaj mamy pół kilograma. Cebulki stanowczo się różnią, są dużo większe. O, zobaczcie, jakie duże. Z tymi malutkimi. One były droższe, wiadomo. Te były tańsze. No ale jak posadzimy sobie taką większą cebulkę, to i stanowczo będziemy mieli większą cebulkę potem na wiosnę. Więc mamy woreczki cebuli. Mamy jeszcze cebulkę czerwoną oczywiście, bo tej również nie może zabraknąć. Ta już jest taka bardzo drobna.
Malutka, można powiedzieć. I jeszcze jest biała cebulka. Aha, tutaj była odmiana. Tutaj jest nazwa odmiany. Zimująca. I tutaj jest jeszcze biała cebulka. Też jest z tych drobnych, drobniutkich. I tutaj jest odmiana Alibaba. Pierwszy raz mam taką odmianę. Zobaczymy, czy będzie dobra. Jak będzie na wiosnę wyglądała. No i mamy również czosnek. Czosnek odmiany Harnaś. 10 główek. Zobaczmy, jak wygląda. Ja już sobie tutaj otwarłam. Zajrzyjmy do środka. Tak wyglądają główki czosnku. No, są dość fajne. No i będziemy sadzić. Jest ich 10. Myślę, że wystarczy. No i co tutaj jeszcze mamy? Troszkę tulipanów. Niebieski tulipan. Tutaj są pakowane po 5 sztuk w takich torebeczkach papierowych. Tutaj jest fioletowy tulipan. Tutaj jest tulipan flamingo. Nie wiem, czy nie będzie różowy czasem. Ja raczej wybieram takie właśnie kolorki różowe, no bo akurat takie lubię. Ale chyba miał być niebieski któryś. Aha, ten jest niebieski. Ten jest w kolorze niebieskim. Zobaczymy, czy faktycznie będzie taki niebieski, czy to będzie taki fiolet. Mam również zamówione hiacynty. 5 sztuk w kolorze różowym. Jeszcze nie mam w ogrodzie hiacyntów. No i tutaj mam krokusy. To była taka promocja troszkę. Chyba 50 sztuk. 50 sztuk i one się bardziej opłacały niż takie właśnie pojedyncze kupowane po 10. Nie pamiętam ceny, ale na pewno na sklepie znajdziecie również takie właśnie komplety. I tutaj mam w kolorze białym po 10, w kolorze paskowanym, w kolorze niebieskim, żółtym i fioletowym. I krokusiki chcę sobie w tym roku posadzić w trawie. Tak całkiem inaczej niż tulipany i właśnie roślinki cebulowe. Będziemy również sadzić już niebawem. No i to są wszystkie cebulki. A teraz szybciutko nasionka, które sobie zamówiłam. No i jedziemy po kolei. Jest kukurydza pękająca płomyk. Taka doskonała na popcorn. Zobaczymy, jaka będzie. Groch cukrowy ambrozja, wczesna odmiana.
Mamy tutaj kapustę pekińską pak choi. Nasionka mi się już skończyły, więc trzeba było uzupełnić. Tutaj mamy szkarłat wiechowaty miks w takich kolorkach, można powiedzieć pomarańczowy, bordowy, żółty. Takie ciekawe, całkiem inne kolorki. Tu może to światło troszeczkę przekłamuje. Tak, kolejne nasionka to dynia olbrzymia, pomarańczowa. Niedawno był filmik na moim kanale z zupy dyniowej, bardzo pysznej. Tutaj mamy cukinię w kolorze zielonym. Mamy również melona jumbo pomarańczowego. Mamy również nasionka cebuli Avalon, bardzo dobra cebulka. Średnio wczesna odmiana. Tutaj sobie zamówiłam pomidor gruntowy Black Ball. Bardzo mi się spodobał i zobaczymy, co z tego będzie. To jest raczej koktajlówka. Średnio późna odmiana. Zobaczymy, jakie będą te pomidorki. Jest jeszcze odmiana takiego pomidorka do gruntu. Jest papryka słodka, jasna, można powiedzieć nawet taka biaława. Bardzo wczesna odmiana. No zobaczymy, jaka będzie. No i mamy już kwiaty, petunie. Można powiedzieć taki miks kolorów. Już niebawem znowu będziemy zaczynać sezon od nowa. Tak leci szybko czas, że za niedługo jest grudzień, no a potem już tylko nowy rok i styczeń. No i już kolejne nowe wysiewy. I tutaj pierwsze pelargonia rabatowa w kolorze takim różowo-jasnym, z ciemnym środkiem. Będziemy w styczniu wysiewać pelargonię i petunię. Tutaj jest arbuz. Jest również kobea biała. Również będziemy ją styczeń, luty wysiewać na rozsadę. Jest i kapusta pekińska. Nasionka mi się skończyły. Mamy również koperek, choć pozbierałam sobie nasionka ze swojego, ale warto jeszcze mieć również dodatkowo. Pietruszka berlińska.
Pietruszkę korzeniową będę jeszcze wysiewać może w połowie grudnia, na ten właśnie taki wysiew ozimy. Spróbuję, czy coś z tego będzie. Choć z pietruszką to jest różnie, bardzo ciężko jest ją pozyskać. Bazylia pospolita. Mamy jeszcze marchewkę Amsterdam wczesną. No i mamy również pnącze, mina ogrodowa. Kiedyś już próbowałam uprawę tej roślinki, słabo mi wykiełkowała, ale spróbuję w nowym sezonie. Jest to pnącze, takie właśnie o takich ciekawych kwiatach kolorowych, żółto-pomarańczowo-czerwonych. Kolejne nasionka, hyzop lekarski. Tutaj mamy już zioła, roślinka miododajna. Tutaj mamy majeranek, będę wysiewać. Jeszcze mi się nie udało pozyskać swojego majeranku wysianego. Zawsze coś z tymi sadzonkami się stało. Tutaj mamy lubczyk ogrodowy, również sobie wysieję w przyszłym sezonie. Tutaj mamy finezja, szkarłat trójbarwny. Zobaczcie, jaki piękny, taki czerwono-żółty. Bardzo mi się spodobał. Kapusta głowiasta, odmiana późna, ale się zastanowię jeszcze, czy w przyszłym sezonie będę uprawiała warzywa kapustne, bo nie jestem pewna. Tutaj mamy arbuza Crimson Sweet. Kolejne nasionka to nagietek lekarski w takim jasno-pomarańczowym odcieniu, kwiaty jadalne. Tutaj królowa lata, sałata. Oczywiście musi być. Kolejne nasionka to rzodkiewka duo, wczesna. Tutaj jeszcze mamy koperek. Jeszcze raz, ale mam chyba inną odmianę niż wcześniej Wam pokazywałam. Jeszcze mamy nasionka cebuli globo. To jest bardzo duża cebulka. Kolejne to laki pachnące. No i nie wiem, czy sobie nie wysieję ich teraz jeszcze w szklarni. I będą zimowały w szklarni. Tam sobie będą rosły. No bo raz udało mi się właśnie tak przezimować laki. Kolejne nasionka to melon ananasowy. Teraz mamy kwiaty złocień złościwy, margaretka. Takie zwyczajne, można powiedzieć, stokroteczki.
Kolejne nasionka to cynia perska. Tutaj jest akurat miks w takim kolorze czerwono-żółtym. No i takie dwukolorowe, można powiedzieć. No i jeszcze kolejne kwiaty. Tutaj mamy aksamitkę, również w takim kolorze żółto-pomarańczowym. Mamy miks odmian sałat. Mamy onętkę muszelkową. Zobaczcie, jaki ciekawy kwiat. Jeszcze takich nie miałam. Tutaj groszki pachnące sobie zamówiłam, bo nic nasionek nie mam, tylko te, które pozbierałam z groszków swoich. Nie wiem, jakie tam się trafią okazy. Zamówiłam sobie jeszcze takie w kolorze czerwono-białym. Groszki pachnące. No i jeszcze mamy żagwin. Tych kwiatów jeszcze w moim ogrodzie nie miałam, ale nasionka są chyba bardzo malutkie, bo jest ich naprawdę niewiele w opakowaniu. Kolejne nasionka to dziewanna mieszanka. Wysiejemy sobie. Kolejne kwiaty to aster igiełkowy, miks kolorów. No i chyba jeszcze ostatnie, nie, jeszcze troszkę zostało. Tutaj mamy ostróżkę letnią, również miks. Mamy jeszcze rzodkiewkę wiola. Ona jest w kolorze fioletowym, bardzo dobra. Nasionka rzodkiewek mi się już pokończyły. No i została jeszcze rzodkiew Astor, biała, bialutka jak śnieg. Mamy jeszcze zatrwian w kolorze różowym, taki troszeczkę inny niż ten, co zawsze wysiewałam. Kolejna rzodkiewka, Carmen. No i buraki opolskie, podłużne. No i to jest wszystko, tak, wszystkie nasionka Wam pokazałam, cebulki, tulipany, to co sobie ostatnio zamówiłam. No i teraz pora na posadzenie tych cebulek i czosnków w najbliższym czasie. Kochani, na dzisiaj to już wszystko. Żegnam się z Wami, życzę Wam wspaniałego dnia. No i pochwalcie się, czy nowe nasionka już sobie zamawiacie, czy jeszcze czekacie do nowego roku. Kochani, do zobaczenia, do następnego filmiku. Pa, pa, pa!